Dzień dobry, dzień dobry, ale dla mnie nie jest taki dobry. Orałem tutaj pod rzepak i mi wąż od hydrauliki, który daje olej na siłownik, na dwa siłowniki, bo to jest jakiś rozdzielacz, po prostu strzelił z tamtej strony. Nie ma, wykręciłem. Tata pojechał do takiego znajomego. On prawdopodobnie nam zakuje ten wąż, nowy, wstawi, zakuje i będzie można. Taka mała awaria w trakcie orania się wydarzyła. Jak wąż pękł, nagle tutaj zobaczcie, wszystko jest błotnik ochlapany, szyba nawet. To wyłączyłem od razu ciągnik, bo nie wiedziałem, skąd to leci. Później kolega był u mnie, to wyszedł, włączyłem z powrotem i chciałem podnieść. I zobaczył, skąd leci, to już wiedzieliśmy, który wąż. On po prostu ma swoje lata i to jest już zużycie materiału i miał prawo pęknąć, rozwarstwić się. Tyle co on tutaj robi, jeszcze z tym pługiem ma ciężko dosyć do podnoszenia. Dobrze, że to się stało na polu, a nie na szosie. To tyle dobrego. No a tutaj przejeżdżałem tak powoli nawet przez tą, nawet bruzdy żadnej takiej nie ma, tylko na drogę wyjeżdżałem i strzelił. Dobrze, że to teraz się stało, a nie na szosie. Tyle dobrego. No i dużo roboty nie ma. Zakuję, zaraz będzie można jechać znowu orać. No, tylko oleju pewnie trzeba będzie dolać, sprawdzić, ile jest. Ja tutaj mam za zadanie teraz, tata pojechał z Przemkiem zakuć go, a ja tutaj teraz tak obczyszczę chociaż trochę ten ciągnik, bo tu wszystko zaraz się przyklei. Oramy na około 22 cm. Nie wiem, czy to by było za głęboko, ale po żytnisku po prostu Jest dużo tych resztek pożniwnych i żeby ten pług ładnie zakrywał, to musi być trochę głębiej. Ale ładnie ta orka wygląda. Tutaj, tam gdzie niegdzie wyskoczyło mulda, po prostu gdzie poległe, to gruber poprzepychał i zrobił takie kopce. I ciężko to pługiem przykryć. Tutaj odkręciłem. Tu, z tego siłownika. Po prostu tutaj gdzieś się przerwał w tym miejscu. I zaczął olej ciec. Normalnie strzeliło, to aż opuścił się sam pług. Kurde. Ile tu ziemi. Kurde, jeszcze chyba w tą stronę wiatr. Nie, da rady. O, tu jest grosz na szczęście, my go widzimy cały czas.
Tam wytrzeć tam wszystko.
Tu. No powycierałem tak jak ten, tutaj tak trzeba.
Gówno wytarłeś, wszystko się będzie się ten.
Karcherem, Marek.
A o, wąż jest.
Ty się nie...
Tamten był 240, a ten jest 360 aż mocniejszy, barów. Kurwa, wszystko się tu zalepi. Ten wąż gruby od zasilania pierdolnął.
Kiedyś walnął, no.
No tam on leży sobie, bo długi leci do tura, nie?
Nagrywa kamera?
Chyba, nie wiem. A skąd ja mogę wiedzieć?
Czerwona jest? Dioda?
Nie ma żadnej diody. Jest. Ty. I przetarł się i jak. I myślałem, że przecież, bo tu hydraulika cały czas chodzi, nie?
O kurde.
No. W koło. Myślałem, że kurwa przyjadę. Tak sikało, że co ty, też na polu musiałem zostać. Zdążyło siknąć 5 litrów. Wysikać. Kurwa, człowieku. I też akcja. Do niego dzwonię, ty kurwa przyjedź po mnie, bo trzeba przyjść, wąż już odkręcić.
Operacja chyba będzie dobrze zakończona, co?
Pacjent będzie żył, tak się mówi.
Trzeba zobaczyć, czy będzie wszystko w porządku.
O, najebałeś do kluczy teraz ziemi. Masz tą szmatę tam.
<laughs>
Do kluczy ziemi wpierdol.
No widziałem. Nic nie cieknie chyba, nie? Ole się, <laughs> kurwa! Co tu się stało? Kto tutaj ziemię nawalił?
Teraz będziesz wysypywał wszystko, widzisz?
Tego rozmiaru chyba nie wiem, 40.
Jedziemy orać! Już wszystko powinno być w porządku. Jedziemy. O! Chwila przerwy była, bo awaria tego węża. Zobaczcie, ile już zaorałem tutaj. Dzisiaj to skończę. I grilla sobie będziemy mogli odpalić. Już trochę poorane pod rzepak będzie połowa prawie. Jutro ogień, od nowa. O kurde. Podskakuję, bo to jest tak wskos gruberowana, a wiecie, po życie było bardzo dużo, bardzo dużo słomy. I jest ciężko to... Jest ciężko jechać potem, bo po prostu takie multy są. A po gruberze, wiecie, tam gdzie poleżałe, to przypychał się gruber. Co tu się stało? Szarpło. No. Zobaczcie sobie, jak ten puk ładnie pracuje. Ty. No, ale równa pole, ładnie jest, idzie, nie? O! O! Jakaś... Coś tam było pod spodem. Podskoczył aż. No. Na ten. Szerokość robocza to jest około 150 cm. Mi się wydaje, że trochę więcej bierze.
Łuk bardzo ładnie ustawiony. Mi się podoba, bo tutaj pierwszy raz orane jest obrotówką na tym polu, a już widać efekt, jest bardzo równe pole. Równa się. Jeszcze nie ma stuprocentowej, że jest tak jedna płaszczyzna. A to jest czwórka, tak będzie skakać. Byle jaka tam hopka i ona podskakuje. Mówię o czterogarowym, oczywiście. Jeszcze by się przydał tutaj ten krój. Krój jakby był, to by super sprawa była. To już całkiem rewelacja. Bo tak to by tutaj w tej bruździe nie było po prostu żadnych tych resztek pożniwnych. Tej ziemi by nie wpadało i by na pewno tak nie podskakiwał. Bo on podskakuje też przez to. Tak to jedno koło w bruździe cały czas by się trzymało. Mam ustawione na 1800 obrotów. To nie jest za dużo. To nie, to jest sam raz. On dużego spalania nie mamy. Wychodzi nam spalanie około 15-17 litrów na hektar. To zależy też od działki i od ziemi, bo tutaj jest mozaika. Jedna działka jest gliniasta, druga jest piaszczysta. No tata jak się rozpędzi, to rzepaku miało być 18, a będzie trochę więcej. No nie chcę wam nic mówić. Zobaczycie w kolejnym odcinku, o co chodzi. Dlaczego jest tyle rzepaku? Po prostu areał się zwiększył. Areał się nam zwiększył i będzie więcej rzepaku, a się dużo zwiększył areał. Przyjechał serwis na pole. Znowu, paliwa brakuje, żeby dokończyć pole. O, widzicie? Jaki syf. O, kurzy się. Tata przywiózł Bartkiem paliwo. Zobaczcie, już prawie 100% jest. O, prawie 100% jest. Dobra, podnosimy. Dobra. Teraz można dokończyć te pole.
Elegancko, co? Ale się kurzy. Rano się w ogóle nie kurzyło, teraz zobaczcie, jak się kurzy. Myślę, takie słoneczko dosyć było mocne i wiaterek przewiał tutaj tą górę i dlatego tak się kurzy. A tak to wilgoć jest w glebie jeszcze. Jako tako jest. Pod rzepaczek będzie dobrze. Oramy wcześniej, bo z tego względu, że się nie wyrobimy. Prawdopodobnie będzie 30 hektarów rzepaku. Ale dlaczego 30? Bo nam doszło więcej ziemi. I możemy sobie na to pozwolić. <clears throat> Nowe działki będą. Jeszcze nie powiem wam, ile doszło, ale doszło. Trochę ziemi. No to kolejny dzień, oramy, oramy! Orzemy, kurde! Zobaczcie, już mamy około 25 hektarów zaorane pod rzepak. Ale jokery, po co tyle rzepaku? Kurde, zachłanni, urodziło się, teraz będą siać dużo, nie? Z tego względu, że trochę ziemi nam doszło, jeszcze nie chcę wam mówić ile, ale doszło nam, dosyć, dosyć doszło nam tej ziemi. I obiadek na pole i cyk, będziemy przerwę mieli. Od 9 ja? Teraz tata w ogóle dzisiaj rano trochę tylko porobił. Dawaj. Ach. Idź trochę porób.
No. Tak, żebyś tej później poprzeczniaki, ja tylko dwa razy w koło zrobię.
Co? O, moja kobieta obiad mi przywiozła. Zobaczcie, jak równo. Ja idę na smaczny obiadek, przerwa. Posłuchajcie, jak on pięknie mruczy. Kurde, Marek. A taka ładna orka była, a on już jeździ po niej. Koniec zmiany. Tata poprzeczniak tam zrobił z tamtej strony i tutaj doorał. Ja już teraz biorę ciągnik i jadę, jeszcze 4 hektary zostały. Ponad 4. I na jednym polu poprzeczniaki.
Ty, i co, lepiej się jeździ?
Sione teraz jest.
Ja wiem.
I tam poprzeczniaki też zrób.
No.
Dopiero po pierwszym przejeździe podjedź i zostaw mi ciągnik, jak nie dokończysz, obrócony pod wiatr, będę jechał do domu.
A lepiej... Ja wiem. Jedziemy dalej. Tatko jedzie do domu, ja tutaj dokończę te poprzeczniaki i można już jechać na następne pole.